Wyglana jest niewiasta dla Janka skuszonego, przez węża podanego. Wędruj, po raju, już cię tu dobrze znają. Woda, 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 stary kosztek woda. A sam Janek dopływał, wiedząc, że cię zraził nóż. Nie chciałem cię zasmucić, musiałem Janka skusić. Dałaś się zwieść wężowi, miał słuchał białej głowy. Będzie cierpieć niewolą, na świecie ze złą dolą. W raju miał dość wszystkiego, na ziemi nic własnego. Puste krainy orał, niestety z płaczem wołał. Pan gada mnie nędznemu, człowieku wygnanemu, do raju iść nie mogę, bom wszędzie stracił drogę. Z raju pięknego miasta wygnana jest niewiasta dla Janka skuszonego, przez węża podanego.
Słowa to samo. Akurat twoje wyglądają trochę jak słowa.
Widziałaś? Idzie.
Z Księgi Rodzaju. Wtedy rzekł wąż do niewiasty: na pewno nie umrzecie, ale wie Bóg, że gdy spożyjecie owoc z tego drzewa, otworzą się wam oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło. Wtedy niewiasta spostrzegła, że drzewo to ma owoce dobre do jedzenia, że jest ono rozkoszą dla oczu i że owoce tego drzewa nadają się do zdobycia wiedzy. Zerwała zatem z niego owoc, skosztowała i dała swemu mężowi, który był z nią, a on zjadł. A wtedy otworzyły się im obojgu oczy i poznali, że są nadzy. Spletli więc gałązki figowe i zrobili sobie przepaski. Gdy zaś mężczyzna i jego żona usłyszeli kroki Pana Boga przechadzającego się po ogrodzie, skryli się przed nim wśród drzew ogrodu. Pan Bóg zawołał na mężczyznę i zapytał go: gdzie jesteś? On odpowiedział: usłyszałem twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg: któż ci powiedział, że jesteś nagi?
Zabieram.
Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział: niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty: dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała: wąż mnie zwiódł i zjadłam. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża: ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i polnych. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę.
Wielbłąda. Jeszcze oszukanego dostałaś.
Taki mały królik.
Ja,
Wilcze.
Doma.
Co?
Co?